Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie gorszej jakości, będzie no kilka powiadomień dla was. Nie wiem, jak go zacząć, nie wiem, jak go skończyć, nie wiem właściwie, co powiedzieć. Jesteśmy dwie godziny po wypadku. A mianowicie, mm, czekajcie, tutaj przysłonię okno, aby, o, lepsze troszkę światło było, chociaż i tak nie jest super. Miałem wypadek. Miałem wypadek, straciłem jedno z żyć, mam chyba kot dziewięć żyć, w sumie siedem mi zostało, bo już dwa życia straciłem, albo jak, albo jak Super Mario Bros., który ma trzy życia, ja już dwa chyba wykorzystałem, jeszcze jedno mi zostało. Niedużo, trzeba uważać. Eee, drugi wypadek skuterem i drugi raz kobieta mnie potrąciła. Dobra, słuchajcie, przechodząc może po kolei, nie wiem, jak to zacząć, nie wiem, kurczę, jest chwilę po wypadku. Pojechałem sobie dzisiaj skuterem do Łosic. Może od tego zacznijmy, że na razie Passat jest zepsuty, na razie samochód nie działa. Wczoraj dopiero odebrałem od mechanika skuter, no i zadowolony dzisiaj pojechałem, skuter zatankowałem na, pod, pod sam korek. Pojechałem do miasta, zakupiłem sobie jajka do kulek proteinowych oraz yy, bułkę tartą do zanęt. No i sobie wracam, sobie wracam tym skuterkiem. Dobra, zróbmy jeszcze w międzyczasie rekonstrukcję zdarzeń, jak to się wszystko działo. Ja jadę tym tutaj pasem, tutaj gdzieś ta myszka. Jadę sobie tędy, za mną jedzie kobieta. Kierunek puściłem gdzieś tam daleko przy takim parkingu, zaraz wam pokażę. W tym miejscu gdzieś już puściłem kierunek. O tutaj o gdzieś. No i czekajcie, przeniesiemy się. No dobre dwieście nawet metrów będzie. No i zakręt jest, czekajcie. Zakręt jest tutaj już widoczny. W lewo puściłem kierunek, tutaj jest już zakręt do tam do mojej miejscowości. Jadę właśnie tą, tą stroną, prawą stroną. Z lewej strony jadą tiry, tam dwa czy trzy tiry, za mną jedzie kobieta. Kierunek był puszczony znacznie, znacznie wcześniej. Ja już tutaj przyhamowuję, bo będę szykował się do zakrętu. Muszę poczekać, aż tiry przejadą. No i to ja przyhamowuję, nagle bach, jeb, walnął we mnie, we mnie samochód. Yy, Skuter poleciał prawie że do rowu, tutaj na prawą stronę. Ja do tyłu się wywróciłem, yy, leżąc yy, za skuterem na drodze. A samochód tej babki kobiety zahamował gdzieś tutaj na środku drogi. No, więc tak wyglądała ta nasza rekonstrukcja. Ja poleciałem centralnie do tyłu na plecy. Mam lekko ple plecy zarysowane, nie wiem, czy tam będzie widać czy nie. Nie wiem, jak to pokazać. Ciężko wygiąć tą, tą bluzę, tą koszulkę, chyba nie będzie widać. Koszulka nie chce się wygiąć. Ja poleciałem do tyłu. Pani, która kierowała samochodem, tak wyhamowała, że tam drążek kierowniczy jej wypadł i opona rozwaliła, tak hamowała. E, Szybko wstaję, patrzę, kurde, skuter w gorszym stanie ode mnie, mi oczywiście tam jakoś nic nie jest, plecy lekko zarysowane i trochę dupa boli. No ale tak to jest. E, no i co? No i no, niezbyt ciekawie to wygląda, skuter nie odpala. E, i w skuterze jajecznica. <laughs> Mówię do pani, no będzie miała pani jajecznicę, bo ja już skutera tego nie chcę. Wystarczy odpalić tylko silnik, no i, i będzie można jajecznicę jeść, bo tam jajka się rozwaliły w tym schowku w skuterze.
I co dalej? E, dzwonię po tata, tato przyjeżdża, no i z tą panią jak to załatwiamy? E, na policję no raczej nie wypada dzwonić, bo raz, że kobieta straciła prawdopodobnie prawo jazdy, bo to było z jej winy, ona się tłumaczyła, że nie zauważyła mnie, ponieważ e, zamykała szyby, bo wiał wiatr, miała otwarte szyby i mocno wiał wiatr, no i była zajęta zamykaniem tych szyb. Nie wiem, czy tam na kolbkę ma, czy to automatyczne ma zamykanie. I nie zauważyła mnie, walnęła. I jakoś się dogadamy. Mm, no dobra, no policji nie będziemy wzywać, bo policji się nie wzywa. <laughs> I odpowiada sto procent. Nie no, żartuję. W niektórych sytuacjach się wzywa. Tak jak w tej. Yy, policji nie wzywamy. Z ubezpieczenia oni tam daliby tylko grosze. Załatwiamy sprawę między sobą. Patrzymy, ile kosztuje skuter nowy Peugeot Kisbee. Kosztuje około sześć tysięcy. Używane Peugeoty kosztuje około od dwa tysiące pięćset do trzy tysiące osiemset. Coś takiego w tej kategorii cenowej. Mój skuter jest z dwa tysiące piętnastego roku, w szesnastym roku kupiliśmy. W trzy lata zrobiłem osiemnaście tysięcy kilometrów. Jak przyglądamy, ile te skutery kosztują, no to żaden tyle kilometrów nie miał. No kobieta oferuje, że mm, zrobi przelew natychmiastowo, y, umowa kupna sprzedaży, my ten skuter jej oddajemy, skuter jest zepsuty, tu tutaj macie zdjęcia. Mało zdjęć porobiłem, ale uwierzcie, on jest w gorszym stanie niż na tych zdjęciach, bo z dwóch stron te plastiki są powginane, porysowane, nie da się go odpalić. Oraz y, ta stacyjka jest po prostu, po prostu tak mocno wgięta i tam kilka plastików poodpadało. Między innymi lusterka nie ma, lusterka wcześniej nie było. No i się umówiliśmy, że kobieta zrobiła przelew trzy tysiące dwieście od razu na miejscu praktycznie, bo mieli tam laptop w samochodzie. trzy tysiące dwieście przelewu dostałem, yy, umowa kupna sprzedaży zrobiona, skuter sprzedany, biały Peugeot Kisbee odchodzi. Yy, no, więc tak to zostało załatwione. Yy, no i słuchajcie, jest problem, mianowicie z tymi wysyłkami. Jak wiecie, mamy tą własną firmę, wysyłamy kulki proteinowe, zanęty do, do, do was, do widzów, woblery oraz inne przynęty, no i znowu będą opóźnienia. Dopiero co w zeszłym, w zeszłym tygodniu wyrównaliśmy wszystkie opóźnienia, byliśmy już ze wszystkim do przodu, udało nam się wszystko zrównoważyć, to teraz znowu będzie troszkę opóźnień. Z tego względu, że na razie Passat jeszcze u mechanika nie był, dopiero w najbliższych dniach Passata do mechanika zaprowadzę. Wczoraj odebrałem skuter, dzisiaj skuter straciłem i znowu mam opóźnienia. Oczywiście będę tam trochę koleg- kolegami się wręczał, no ale wiadomo, koledzy nie zawsze będą mieli czas, aby pomóc, aby mnie na tą pocztę zawieźć. Bo najbliższą pocztę mam od siebie oddaloną o pięć kilometrów, a druga z poczt jest ode mnie oddalona o dwanaście kilogram, dwanaście kilometrów, a nie kilogramów. E, więc no na piechotę rowerem w tych czasach w dwudziestym pierwszym wieku za bardzo się nie chce śmigać, no i tych paczek za bardzo w rower y, nie zabierzesz, czy piechotą, skuterem było to lepiej, bo w schowek mogłeś dać, pod nogi mogłeś dać, samochodem to w ogóle lepiej. Więc chcę was poinformować, że będą chwilowe opóźnienia spowodowane no pechem, wielkim pechem w ogóle w tym roku, to takiego mam pecha, chyba jakaś klątwa czy coś, kurczę, na mnie siedzi.
E, szczęście w nieszczęściu, bo ogólnie to mi się nic nie stało za bardzo. Wypadek strasznie wyglądał, skuter w gorszym stanie ode mnie. Już drugie życie straciłem, bo już to mój drugi wypadek skuterem, no i drugi raz mnie kobieta uderzyła skuterem. A Korwin mówił, że kobiety nie powinny mieć prawka. No i co? I Korwin zawsze ma rację. <laughs> Tak abstrahując. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Chcę was poinformować, że będą lekkie opóźnienia. Tutaj taki vlog prosto yy, z, prawie z wypadku. Wypadek był równo o godzinie dziesiątej, mamy godzinę dwunastą dziewięć, gdy nagrywam. Yy, lekko porysowany tutaj bark i dupa trochę boli, będzie siniak na dupie. Yy, I tyle można powiedzieć. No na razie jestem odcięty troszkę od świata, więc musicie mi wybaczyć. Każdy, kto zrobi zamówienie, każdy paczkę dostanie, wiele osób będzie miało gratisy. Jeśli komuś jakieś złe zamówienie przyjdzie, jakaś pomyłka czy coś takiego, proszę pisać, proszę dać mail, proszę, proszę wysłać maila, wiadomość na Facebooku, dać co czterdzieści osiem godzin na odpowiedź, bo tych wiadomości jest bardzo dużo. Dla każdego pomożemy. Tylko nie zakładajcie tych dyskusji na Allegro od razu, bo to, bo to jest pierdzielenie się potem. Wystarczy napisać czterdzieści osiem godzin, odpowiemy. Nie wiem, co dalej mam powiedzieć, to jest pech i tyle. Mam te trzy tysiące dwieście za skuter, sprzedaję Passata, naprawiam Passata, sprzedaję Passata. Nie wiem, ile będę miał pieniędzy, troszkę może coś tam zarobię, kupuję nowy samochód, tyle mogę powiedzieć. Nic się nie stało, jesteśmy Super Mario Bros, jeszcze jedno życie zostało. Musimy serduszko zebrać, aby mieć to kolejne życie. <laughs> No i tyle, no. <laughs> Brak słów. Jutro filmik albo pojutrze, zobaczymy. Na razie trochę cięty jestem, właśnie nie wiem, jak nagrywać. Chyba lek, lek, lekko rękę zarysowałem, chociaż nie ma śladu, ale mnie coś tam boli. Ale mniejsza o to, Wa- ważne, że żyjemy, że nic poważnego się nie stało. Yy, z tą kobietą wszystko załatwiliśmy, skuter tam do niej poleci. I to tyle. Więc chciałem was poinformować o, o tym wszystkim, o tych opóźnieniach. Pech, pech i tyle, no. No, więc y, dziękuję wszystkim za obejrzenie, za wysłuchanie y, tego mego paplania tutaj. Standardowo zapraszam w linki podane tutaj w opisie. I tyle. Do następnego. Połamania kija i uważajcie <laughs> na siebie.